A jakie są państwa przemyślenia na temat COVID-a ostatnio? Bo ja mam takie raczej neutralne, w sensie ani się nie spinam, ani się nie luzuję za bardzo. Ostatnio Borys wspomniał o tym covidzie na podcaście i ludzie go strasznie tam, znaczy jest jakaś grupa ludzi, która go strasznie napastowała z tego powodu. Ja nie do końca rozumiem dlaczego. To jest kolejny taki przypadek, że człowiek stosuje pewne zasady wobec siebie, a ludzie mają do niego pretensje, jakby wymuszał na nich jakiś tam styl zachowania, który im nie pasuje. Nie wiem, czemu się ludzie tak spinają z powodu tego covida. W sensie i w jedną, i w drugą stronę. Jeżeli się nie boisz covida, to się nie bój, a jak... To jest twoja sprawa, nie? Ale jeżeli ktoś się boi, to niech się boi, no. Jest ostrożniejszy, nie wychodzi z domu za często, też jego prawo. Jak sobie może na to pozwolić, to co może sobie zrobić, co chce. Po co się spinać i denerwować? Trudno mi to ogarnąć, że ludziom się zdarza takie podejście. Ja też trochę zapomniałem o covidzie, ale to jest taka rzecz, która się przewija dosyć regularnie. Jakby w związku z tym, że tam prędzej czy później jesień się zacznie zbliżać, no to będziemy tam trochę wrócimy do tych zagadnień. Więc w tym kontekście pytam. W kontekście luźnej dyskusji, a nie prowokowania niepotrzebnego. Chyba są takie słowa klucze, że jeżeli je wypowiesz, niezależnie od tego w jaki sposób, to jest jakaś grupa ludzi, która się poczuje sprowokowana i będzie albo cię popierać bardzo, albo będzie się bulwersować i spinać. Zaszczepiłem się 2 razy, chyba w tym momencie, kiedy ta szczepionka się pojawiła, ale teraz czuję się dosyć dobrze i raczej nie zamierzam się szczepić dalej, ale zobaczymy. Dużo ludzi bardzo pozytywnie podchodzi do pracy zdalnej, to ja wiem. To jest ciekawa też kwestia, bo niektórym ta praca zdalna lepiej wychodzi niż innym i jedni są za tym, inni są przeciwni temu. Też chciałbym, żeby, jeżeli z COVID-a ma coś dobrego wyniknąć, to chciałbym, żeby wyniknęła pewna dowolność w kwestii wykonywania niektórych zawodów. Że jeżeli są zawody, gdzie możesz pracować z domu efektywnie, to żebyś miał taką możliwość. Praca zdalna ok, ale kontakt z ludźmi też jest ważny. To wiesz, różni są ludzie. Jedni potrzebują kontaktu i dostają go w pracy, inni nie potrzebują kontaktu i to minimum znajdują w domu. Ja bardzo lubię takie sytuacje, kiedy ludzie mają wybór. Ostatnio na YouTube'a trafił jeden odcinek z WoWa, w którym mówię, że narkotyki nie są takie złe. <laughs> Się trochę boję teraz, <laughs> bo to jest ryzykowne stwierdzenie. Tak słuchałem dzisiaj i mówię, fuck, trzeba było to przemyśleć. Bo to jest teza, którą Znowu, znowu mówię. <laughs> To jest teza, która jest trafna, ale rzucenie takiego hasła na YouTubie może być ryzykowne. Będą wyświetlenia? Nie, nie sądzę, żeby były wyświetlenia, bo ja nie wrzuciłem tego w tytule, więc to jest tak, że jak ktoś słucha mojego podcastu, czy tam moich opowieści z World of Warcraft, to to usłyszy, ale nie widać tego na pierwszy rzut oka. Nie widać tego podstępnego hasła o narkotykach. I to jest też ryzykowne, że ktoś może uznać, że chciałem podstępnie dzieciom przemycić pomysł na ćpanie. Wypełznie po paru latach, tak jak cosplayerka. No, <laughs> jest to możliwe. Brzmi jak temat dla Wardęgi. Być może. Wydaje mi się, że ci ludzie, którzy się zajmują tak na poważnie na YouTubie komentary, to oni gromadzą wszystkie kontrowersje, nawet jeżeli one w danym momencie nie są głośne, z wyprzedzeniem, że każdy ten kanał komentary ma taki specjalny katalog, nazwany od nie wiem, ksywki youtubera i pakują tam fragmenty, które mogą prędzej czy później być kontrowersyjne. Z tego też powodu ten film, ta piosenka Gimpera, która głównie dotyczyła mnie i mojego syna. Dlatego wszyscy ją mają, bo wszyscy ją przygotowali sobie wcześniej, na wszelki wypadek, nie? I teraz Gimper jak ma jakąś sprzeczkę z kimkolwiek, nawet ta sprzeczka jak jest łagodna, to nagle ta piosenka wychodzi, nie? Więc ci wszyscy ludzie na tym YouTubie, to jest takie środowisko, że teraz każdy na każdego chyba zbiera jakieś dowody, jakieś haki. Że to jest coś, co każdy ma przygotowane. Trochę mnie to rozbraja, bo to nie jest dobre środowisko, kiedy tak, wiesz, masz kumpli, z którymi się spotykasz i wiesz, że oni zbierają na ciebie haki, na wszelki wypadek. Tak postrzegam dzisiaj to środowisko YouTube'owe. Że są takie donosicielskie trochę czasy. Tak, że teczki na siebie składają. Kiedyś wypływałeś na krosach, dzisiaj wypływasz na dramach, tak? No coś w tym jest. Czy to nasze podwórko jest tak zepsute na YouTubie, czy wszędzie tak jest? Wydaje mi się, że nasze podwórko jest dosyć specyficzne pod tym względem. Ja obserwuję dosyć bacznie zagranicznego YouTube'a. Z racji tego, że jestem widzem po prostu. I być może nie śledzę tego tak super dokładnie. Nie znam ludzi tak dokładnie. Ale wydaje mi się, że za granicą tak się aż nie dzieje. Chociaż tam jest taki ziomek, co się nazywa Keemstar. I on jest jakiś walnięty ponoć totalnie. Znaczy na podstawie tego, co oglądałem, to faktycznie jest walnięty na maksa. I on akurat pewnie jest takim ziomkiem, który gdzieś tam zbiera sobie zawsze materiały na różnych youtuberów. Ale nie jest to takie powszechne. W Polsce content commentary stał się super popularny, więc Nic dziwnego, że narzędzia służące temu kontentowi są tak nadużywane, nie? Czyli zbieranie danych, budowanie teczek, gromadzenie wpadek. No ale z obrażaniem się w internecie to jest tak, że niestety wszyscy temu ulegamy i nawet jak wiemy, że to jest niewłaściwe i bez sensu, to taka jest to po prostu takie czasy, no. Wszyscy oburzają się, że nie można już nic powiedzieć i gdzie się podział dystans, dopóki ktoś nie powie czegoś o nich. No to jest tak. Czy temat patologii w internecie może zostać dzisiaj pominięty? Te wszystkie gimpery i samy czy gąciarze mieli swoje 5 minut i wystarczy. Kurde, postawienie Isamu i gąciarza w jednym zdaniu to jest taki ciekawy zabieg. Nie sądziłem, że się spotkam z tym kiedyś. Po pierwsze, nie przesadzałbym, jakby patologia to jest chyba pojęcie, które dotyczy trochę innych twórców, dzisiaj zwłaszcza. No i też to, co uważamy za patologię, to jest bardzo indywidualna kwestia, prawda? Ja myślę, że to pojęcie będzie też się zmieniało i za jakiś czas to, co dzisiaj jest patologią, jutro no, za jakiś czas nie będzie patologią, pojawią się nowe patologie. Ja myślę, że raczej zmierzamy w kierunku coraz większych i gorszych skrajności, ale zobaczymy, nie? Co ja sądzę o Arquelu, który prowadzi Klub R na Twitchu? Co to znaczy Klub R? To coś jest z rasizmem związane? Jeżeli tak, to czemu Arquelowi się akurat przypisuje prowadzenie tego klubu? Wydaje mi się, że to jest taka łatka, którą mu przypięli widzowie w ramach beki i to się rozrosło może do jakiejś historii. Nie no, ja wiem kim jest Arquel, to żeby wszystko było jasne, to wiem. Natomiast no, czasami tak jest, że ludzie wykorzystują, ale to już jest jakby... Jeżeli w donatach wysyłane są komunikaty, które są niewłaściwe, to wystarczy zablokować albo donaty, albo wpisy i tyle. Ja bym sobie szybko z tym poradził, więc gdyby Arquel chciał, to by pewnie to szybko ograniczył. Ale to też jest ten efekt Streisand, nie? Jak zacznie to ograniczać w ten sposób, to ludzie będą czuli, że go to dotyka i... No, nie wiem. Nie sądzę, żeby ktoś się świadomie i z premedytacją przedstawiał jako rasista, bo to jest dzisiaj niekorzystne. <laughs> Jakby, już pomijając fakt, że to jest niewłaściwe, to też jest niekorzystne. To tak chyba Krzyśka Gonciarza materiał oglądałem ostatnio i nawet go analizowałem, ale jest tylko dla wspierających u mnie na kanale, że unikanie ludzi jest także jakimś objawem nie do końca dobrej równowagi psychicznej. Ale już w zasadzie olewam, gdybym miał zwracać uwagę na każdy potencjalny sygnał braku równowagi, to bym chyba nic nie robił, tylko się przejmował. Co ja mam obrażać federację MMA różne? Zwariowałeś? To kiedyś to można było obrażać youtubera i co najwyżej mógł focha sprzedać, a teraz, kurde, spotkasz na mieście takiego ziomka, to ci mordę obije, nie? Oni przetrenowani są. Trzeba uważać, kogo się obraża. <laughs> Może i dobrze, bo już nie ma bezkarnego szczekania w necie. No nie, niedobrze, niedobrze. Nie możemy żyć w rzeczywistości, w której rozwiązywanie problemów się sprowadza do siły fizycznej. To nie te czasy, nie? Co innego, jeżeli obie strony wchodzą na ring i tam godzą się na warunki. Co tak? Mówiliśmy o obrażaniu, a nie wyrażaniu własnej opinii. To jest jednak różnica. A widzisz, to jest tak, że wedle własnej opinii ty nigdy nie obrażasz, tylko wyrażasz opinię. Dla osoby, której to dotyczy, to jest zawsze obraza. Co, że jestem legendą polskiej tu. <laughs> Że jakby ktoś by mi zrobił coś, to byłby skończony w internecie? Co ty? Ludzie by przyklasnęli. To jest tak, że jest mnóstwo ludzi, którzy by uznali, że wreszcie spotkało mnie to, na co sobie pracowałem przez lata, nie? Że to jest zasłużone. No nie, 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 nie. Nie, bo poza tym żartuję z tym strachem. Raczej to by mnie nie powstrzymało od robienia. Po prostu nie czuję się teraz z tym. Nie czuję tego tematu. Ale to nie ma co żyć w takiej iluzji, że nikt by mnie nie ruszył czy coś. Absolutnie nie. Z jednej strony ja doceniam te wszystkie federacje freakowe MMA, bo to zwróciło uwagę młodych ludzi na sport. Ale z drugiej strony mam wrażenie, że wzrost agresji nastąpił jakiś i w internecie, i trochę poza internetem, co jest raczej niewłaściwe. Ale to już jest raczej wina tych konferencji, a nie samego sportu. Siła fizyczna bardzo często reguluje relacje społeczne. Faceci zachowują się ostrożniej wobec siebie, bo wiedzą, że mogą być konsekwencje. To nas też czegoś uczy. W sensie takim, że jakby jestem daleki od popierania agresji fizycznej w jakiejkolwiek formie, ale jak dostaniesz czasem w mordę, to cię może naprostować, no. Niektórzy potrzebują takiego naprostowania. Interesującą sprawą w kwestii freak fightów jest to, że te gale się oglądają znacznie lepiej niż prawdziwe wydarzenia sportowe. To powiedziałbym, że jest lekki... Znaczy, że w związku z tym odczuwam pewien niesmak. Jakby wiem, z czego to wynika i rozumiem, entertainment value w tych freak fightów jest wysoki, ale mam takie poczucie, że to powinno być taki... że powinny normalne być gale sportowe oglądane z oddaniem, a te freak fighty to tak, że akurat jak żadnej nie ma sensownej gali sportowej, to sobie obejrzę freak fighta, się pośmieję, nie? A to jest zupełnie odwrotna sytuacja. Autentyczne gale sportowe oglądają się dopiero wtedy, kiedy żadnego freak fighta nie ma w okolicy. Ale to też chyba jest polska specyfika. Na pewno w Stanach Zjednoczonych te gale się oglądają bardzo intensywnie. W sensie UFC, mówię o UFC. To jest z perspektywy social mediów popularność freak fightów w Polsce jest bardzo interesującym tematem. Z czego to wynika, dlaczego tak jest, jakie są pozytywne wpływy tego, jakie negatywne. I też podejrzewam, że to amerykańskie UFC ma też ten entertainment value na bardzo wysokim poziomie. Że tam jest dużo, dużo się dzieje na tych spotkaniach przed walką, na tych konferencjach, tam też jest dużo takiej pyskówek. Tylko też jest tak, że UFC, chyba to wynika z tego, że social media są bardzo obecne w UFC, to znaczy wszyscy ci zawodnicy mają swoich fanów, to jest bardzo, bardzo rozbudowany system, natomiast podejrzewam, że polscy zawodnicy MMA nie mają takiej bazy fanów zbudowanej. Tam to wszystko bardzo dobrze się zazębia. I gale UFC są pod względem sportowym, na wysokim poziomie stoją, ale pod względem social mediowym także są rozwinięte i rozbudowane. Więc tam są umiejętności, jest dobrze przemyślane social media i też jest bardzo dobrze dawkowana patologia. Jak się oglądało konferencję z Conorem McGregorem, to wiadomo, że tam będą dymy. To chyba też jest tak, że wiem, że trochę narzekań się pojawiło, że dlaczego tak jest, że freak fightowe gale wzbudzają więcej zainteresowania niż autentyczne sportowe. I ci sportowcy mogą mieć podstawy do pretensji, nie? Że to nie jest spoko. No ale to właśnie to jest to, że te gale freak fightowe potrafią zbudować w bardzo dobry sposób zainteresowanie. I że taka gala jak KSW chociażby, że tam też można by zbudować zainteresowanie. Tylko to nie jest proste, nie? W galach freak fightowych chodzi o emocje, a ci, co oglądają KSW, to chcą zobaczyć sztuki walki. To jest całkowicie inna widownia. Okej, to jest prawda, nie? Ale rzecz w tym, że jedno z drugim można połączyć. I UFC to udowadnia raczej. Ja też nie jestem znawcą, nie oglądam tego UFC aż tak super często, bo gram w gierki, nie? Ale wydaje mi się, że UFC łączy te emocje i takie patologiczne trochę zachowania z bardzo dobrym sportowym widowiskiem. Jeszcze jedną bardzo ciekawą rzecz robi UFC amerykańskie, że w ogóle to chyba w sportach walki jest wyjątkowa sytuacja, kiedy kobiety wzbudzają równie dużo zainteresowania co faceci, że te walki są na tyle intensywne i na tyle ciekawe, że ludzie chcą to oglądać. Większość sportów kobiecych i męskich, no, że te kobiece sporty nie są tak ekscytujące jak męskie. Natomiast jeżeli chodzi o sztuki walki, to tam jest jakaś równowaga. I że dziewczyny, które walczą w UFC, potrafią zarobić naprawdę dużą, dużą kasę. Bo jak się na przykład porówna koszykówkę amerykańską, męską i damską, to damskiej prawie nikt nie ogląda. Więc jakby kobiety tego nie oglądają, mężczyźni też tego nie chcą oglądać. Ale jeżeli chodzi o UFC, to faceci oglądają. Nie sądzę, żeby kobiety oglądały kobiece UFC, ale może. Więc to jest ciekawa rzecz, jeżeli chodzi o sporty. Sport w ogóle. Na freak fightowych galach jest coraz więcej sportowców, no bo to jest dobry, dobry sposób no bo Przez gale freak fightowe możesz sobie zbudować bazę fanów. Walka jest sportowa, więc się opłaca być tam. Dużo bardziej się opłaca niż na takiej gali czysto sportowej. Bo freak fighty robią to lepiej, no lepiej budują popularność zawodnika. No to jest też tak, wiecie, jakby sport sportem, ale taki zawodnik, który trenuje całe życie, też chce zarobić. Ja w życiu bym nie miał pretensji do profesjonalnych zawodników za to, że biorą udział w gali, która jest bardziej opłacalna. I wizerunkowo, i finansowo. Czy wizerunkowo to jest dyskusyjna sprawa, bo wiecie, jak ktoś jest takim snobem w kwestii tego, co jest sportem, a co nie jest sportem, to może uznać, że to wizerunkowo jest słaby udział we freak fighcie. Ale jeżeli walka odbywa się na zasadach sportowych, są profesjonalni sędziowie. Normandia, nie bądź seksistą. Damskie UFC ogląda się bardzo dobrze. Już teraz nie pamiętam nazwisk niestety, bo nie mam nazwisk, nie mam pamięci do nazwisk, ale kilka widziałem takich walk. Była taka babka, która się tam, Cyborg chyba się nazywała, miała taką ksywkę Cyborg. I jedna taka walka była, w której ona przegrała. Jak się nazywała ta druga zawodniczka? Coś na Leona, Leona? Nie pamiętam niestety, ale niesamowita była ta walka. Och kurde, co tam się działo. Niesamowicie, niesamowite były te walki. Kobiety są lżejsze od mężczyzn bardzo często. Ciosy nie są takie aż zabójcze i jest ich więcej. Te walki są naprawdę ekscytujące. Niesamowite są te walki kobiece w UFC. Są szybkie, silne, ale niewystarczająco silne, żeby od razu położyć przeciwniczkę po jednym uderzeniu. U mężczyzn często się tak zdarza, że jest jeden strzał i po walce. Nie? Naprawdę parę niesamowitych. <clears throat> Wybaczcie mój brak pamięci do nazwisk. Jest taka dziewczyna, która jest jest obcięta na łyso. Nie wiem, czy to jest francuska, ona jest taka bardzo filigranowa, ale ma taki styl walki, taką szybkość, jest po prostu jak dobry film się ogląda, jak dobry film akcji. Niesamowite są te walki, daję słowo. I wcale się nie dziwię, że te dziewczyny zarabiają tam dużą kasę, bo one przyciągają publiczność. To jest jeden taki, sporty walki to chyba jest jedyny sport, w którym kobiety mogą zarabiać tyle, co mężczyźni, bo wzbudzają takie zainteresowanie i przynoszą pieniądze, przynoszą publiczność, reklamodawców. Co? Że nie no, zawodniczka UFC na gali freak fightowej to <laughs> słuchajcie, nie byłoby co zbierać, nie? To nawet taka zawodniczka, która już tam największe osiągnięcia w karierze ma za sobą, to nie, to tak jakbyście... <laughs> To w ogóle nie ma o czym mówić. To jakby To jest różnica w poziomach. To jest... <laughs> Nie ma o czym mówić, serio. <laughs> Zwłaszcza w wersji kobiecej, bo w wersji męskiej to oczywiście, że zawodnicy profesjonalni to by tam porozrzucali tych nieprofesjonalnych po ringu, ale w takim sporcie męskim to ktoś źle się ustawi, jeden cios w niewłaściwe miejsce wejdzie i jest knockout. Nie? Tam za ciężkie są te ciosy, może się więcej wydarzyć. Ale w sporcie kobiecym to miazga by była. Profesjonalna zawodniczka to by tam masakrę zrobiła. Byłem dzisiaj u fizjoterapeuty. Wreszcie poszedłem. Po długich miesiącach zmagania się, parę razy się próbowałem umówić z kimś z czata, ale ostatecznie jakoś zawsze się... Myślę, że to nie do końca jest dobry pomysł, bo to widzowie mają ostrożniejsze podejście do takiego streamera. Z obcym facetem się umówiłem. Znaczy w obcym się okazało, że facet, natomiast się umawiałem w lokacji, powiedzmy. Nie? W gabinecie, o tak, fizjoterapeutycznym. I też mi powiedział, że tego typu postawa, jakby siedzenie na fotelu, wiadomo, że jest niekorzystne dla ciała, nie? Natomiast ja jeszcze siedzę w pionie, jestem trochę przechylony do przodu, to powoduje, że to mięśnie w takiej pozycji nie do końca najlepszej przez dosyć długi czas się znajdują i to też ma swoje konsekwencje. No ale opowiem wam, bo w ogóle <clears throat> opowiedziałem o wszystkich swoich tam bólach, niebólach, obawach, co powinienem, co chciałbym naprawić, z czym mam problem. No i tam obgadaliśmy, obgadaliśmy i potem trafiłem na stół do masażu, nie? I sprawdzał, jaki mam zakres ruchów i tak dalej. W zasadzie nie najgorzej to wszystko wypadło, ale potem jak zaczął mi uciskać te konkretne mięśnie, z którymi mam problem, to myślałem, że skonam. <laughs> Po prostu siedziałem z rękoma na twarzy i jęczałem z bólu. Jest parę takich, ale wyczuł dokładnie, z którym mięśniem mam problem, bo ja myślałem, że na początku myślałem, że to dlatego bolą mnie te mięśnie, bo on po prostu mocno naciska. A się okazało, że ten sam nacisk w drugiej nodze w ogóle nie wywołał żadnego efektu. Więc mówię, o kurde, no niezła jazda, no. Ale serio, już momentami było gorzej jak u dentysty. Nie było. U dentysty jest dużo gorzej, ale miałem takie, że... No i dostałem teraz na 2 tygodnie, za 2 tygodnie mam kolejną wizytę, dostałem serię ćwiczeń do przetrenowania, no i będę je ćwiczył takie. Co mnie skłoniło, żeby do niego iść, to mam problemy z kolanami. Ja dosyć jestem sprawny dzisiaj i potrafię robić dużo rzeczy, ale na przykład przy wchodzeniu na schody i przy schodzeniu ze schodach mam takie jakieś ograniczone zaufanie. Mam wrażenie, że moje nogi zaraz się poddadzą. I nie wiem czemu. Czasami mnie coś zakuje w kolanie, ale z reguły bardziej to był taki problem, że czuję, że coś jest kurde nie tak, że nie mogę polegać na tych nogach.
Albo jak na przykład mam tak, że wchodzę na krzesło, żeby coś tam położyć, jakiś słoik na półce, czy zdjąć jakiś słoik z półki wysokiej, to muszę się złapać czymś ręką, nie mam zaufania do kolan. Że coś tam jest nie tak, coś tam nie do końca działa. No więc poszedłem w końcu, już planowałem od dłuższego czasu. No i tam, tak zresztą potwierdziło się to, co słyszałem wcześniej, że pewnym problemem nie są same kolana, tylko pozostałe rzeczy, że kolana są takim miejscem, w którym wszelkie problemy się ujawniają, natomiast one nie są źródłem. No, na przykład w moim przypadku nie są. Wydaje mi się, że prawe biodro jest moim problemem i coś tam jeszcze jest. No, ale to też pokrzepiające, bo mówił mi, że to, ja mówię, może część rzeczy z wiekiem przychodzi. On mówi, nie, nie ma co zwalać na wiek. Więc trochę optymizmu mam więcej, bo taki byłem trochę podłamany tym, że dużo się więcej ruszam dzisiaj, a jakby mniej... Czuję się dużo bardziej sprawny, ale mam wrażenie, że pojawiły się ograniczenia, których wcześniej nie miałem. I trochę byłem tym zmartwiony, nie? Bo nagrodą za dużą ilość ruchu powinna być możliwość wzmożonego ruchu jeszcze, a nie kara od razu. Myślałem, że po prostu źle coś robię i tak dalej. Ale nie, nie robię nic źle, po prostu coś tam, to chyba jest, ja miałem w młodości, miałem taką kontuzję biodra, grałem w piłkę i nie trafiłem w piłkę nogą i noga mi tak strasznie poleciała do przodu i coś mi się albo naciągnęło, albo naderwało w miednicy. I tam nie poszedłem do lekarza z tym, przez 2 tygodnie się trochę przemęczyłem, kulałem, tak trochę noga nie do końca działała dobrze. No i potem przeszło i zapomniałem o tym zupełnie. Czy się rozciągam regularnie? W ogóle się nie rozciągam. Kompletnie z zero. Więc teraz właśnie na rozciąganie dostałem ćwiczenia. Nie takie obciążające, tylko... No więc tak to, proszę Państwa, wygląda. No wiem, trzeba się rozciągać. Ja nigdy nie miałem, nie przepadałem za ćwiczeniami rozciągającymi, a teraz dostałem zestaw 3 ćwiczeń i będę je uprawiał, uskuteczniał. Też jak mi fizjoterapeuta pokazał te ćwiczenia, to myślałem, że się po prostu skręcę z bólu. Jakby widać, w których miejscach jestem niesprawny. Są takie pozycje, których nie wykorzystywałem do tej pory. Wyraźnie widzę, że coś tam, nie? Jak jest taka... Nie potrafię opisać tych ćwiczeń. To są takie raczej... To jest w pozycji leżącej z podgiętym kolanem, podciągnięcie pięty do pośladka. I wykrzywienie jakoś na bok, ręka też tam działa. To tak... Właśnie mam nadzieję, że mi fizjoterapeuta podeśle zdjęcia tych, bo to ciężko opisać to. Mam nadzieję, że zapamiętałem dobrze te ćwiczenia. Ale tak, chodzi przede wszystkim, żeby całe ciało rozciągnąć. W związku z tym, że ja dużo czasu pracuję w pozycji siedzącej, no to też to się przyczyniło do wszystkiego. Moim największym problemem jest to, że moje mięśnie ud są za mało są rozciągnięte. Taki przykurcz trochę tam jest. No pewnie to nie jest jedyny problem, ale dojdziemy do tego. Czuję, że dojdziemy do tego. Więc jak mówię, mam trochę optymizmu w sobie. Miło się spotkać ze specjalistą. To jest, a propos tych waszych kontuzji z młodości, to jest prawda, one się odzywają potem. Przypominają o sobie z wiekiem. Nie ma w ogóle ucieczki od tego. Jeżeli uprawialiście sport bardzo intensywnie w młodości, mieliście jakieś kontuzje, które przeszły bez echa, to prędzej czy później poczujecie te miejsca. Opowiadałem o tym, że był taki moment, że czułem się dużo mocniej, ale to ten moment poprzedził dwugodzinny taki intensywny marsz. Nie mam aż tyle czasu, żeby 2 godziny zasuwać na marsze. Powiedzmy, że jestem w stanie wygospodarować sobie tak 90 minut ćwiczeń. I w te 90 minut wchodzi skakanka, jakiś marsz, rower. Najlepiej jakby basen wchodził, ale z basenem mam... Nie tak blisko mam basen, więc teraz dojdą do tego ćwiczenia rozciągające 3 razy dziennie i może coś z tego będzie. No muszę sobie jeszcze wieczorem znaleźć ten czas na rozciąganie. To są takie ćwiczenia, że mogę żonę w nie zaangażować, więc ona będzie mi przypominała. Bo to jest tak, że jak się człowiek obraca w taką konkretną, w taką spiralę trochę, to ma się tendencję do unoszenia jednej części biodra, żeby skompensować to wykrzywienie, a tego nie wolno robić, więc pomyślałem, że żona będzie mnie trzymała za biodro. No jak ją zaangażuję, no to będzie mi przypominała też, nie? Więc myślę, żebym sobie poradził i bez niej, ale właśnie zależy mi na tym, żeby ktoś mnie wspierał, więc to zdaje się mieć sens. I jeszcze jedno takie, to było takie pozycje takie, to właśnie takie, że człowiek się skręca trochę w pozycji leżącej, ale jest jeszcze takie ćwiczenie, że leżąc na plecach unosi się nogę do pionu i stara się tak jakby piętą dotknąć sufitu, czyli piętę wyciągać jak najwyżej. To też, żeby naciągnąć te mięśnie. Podejrzewam, że to też udo, ale też ta tylna część uda. O tak. Ja nie wiem, jak się te mięśnie nazywają. Jestem tutaj kompletnym abnegatem w tej materii. Nie no, ja muszę, bo to jest tak, że moja żona by mi zawsze przypominała, ale chcę, żeby się też angażowała, nie? To zawsze lepiej, jak ktoś cię wspiera nie tylko słowem, ale też czynem, nie? Ja myślę, że ludzie, którzy wspierają innych słowem, to nie jest wiele warte to wsparcie. A ci, którzy wspierają czynem, to jest warte więcej. O.